Obecnie zostało pół godziny do naszych warsztatów. E, emocje są, e, wdzięczność i ekscytacja, że mamy taką możliwość, że będziemy tutaj przekazywali naszą wiedzę i, i to z serca wszystko, co, co tak naprawdę doświadczyliśmy przez te nasze lata praktyki. E, moje lata praktyki w pozowaniu, stylizowaniu, Damiana lata praktyki w pracy z człowiekiem, w fotografii, e, w obróbce, e, we wszystkim, co wiąże się naokoło tak naprawdę. E, zajrzymy teraz do chłopaków, co się dzieje. Idziemy. Witajcie w naszej pracowni artystycznej. Tutaj na wieszakach już czekają kolorowe stylizacje dla warsztatowiczów. A w kuchni, w kuchni się dzieje. Stanowisko gotowe. Tu ostatnie przygotowania.
Coś dzisiaj się będzie działo?
Właśnie nie wiem, wygląda na to, że ch- chyba tak.
Się po prostu przeprowadzamy.
Mi się wydaje, że po prostu sprzątamy.
Panowie, panowie od, przepro- od przeprowadzki.
Tak. Robimy przeprowadzkę.
Pani, gdzie z tą kanapą?
E, proszę pana, proszę mi, proszę mi z nią w ogóle wyjechać. Ja to bym w ogóle chciała, żeby ona lewitowała. Jest taka możliwość?
Się, się wie pani, ale to dwie dychy drożej będzie.
Mi się wydaje, że pan jest specjalistą od takich właśnie przeróbek.
Będzie.
Możesz powtórzyć?
Jeżeli spojrzymy niespodziewanie w danym kierunku, to obojętnie co, jak atrakcyjny właśnie obiekt znajdziemy przed sobą, to nasze oko i tak poleci najpierw tam, gdzie jest największa jasność, największy kontrast. E,
Bo ja uważam, że wszyscy jesteśmy tak cholernie kreatywni. Po wykładzie Damiana ja przystąpiłam do opowiedzenia uczestnikom o mojej twórczości, o tym, jak tworzyć kreatywnie z lekkością i jak komunikować się z modelką, po czym przystąpiliśmy do tworzenia pierwszej sceny. I co było naprawdę niesamowite, to to, że uczestnicy mogli obserwować, jak tworzy się cała scena, jak tworzy się cała kompozycja, co jest ważne przy tworzeniu tej kompozycji, czego unikać, na co zwracać uwagę. Tą całą wiedzę cały czas prze-, przekazywaliśmy, e, wszystkim naszym uczestnikom. Mieli też szansę zaobserwować i posłuchać, jak powinna przebiegać odpowiednia komunikacja pomiędzy modelem a osobą, która tego modela, modelkę fotografuje.
Będzie trochę zadymy, no bo mamy tak, insekt lata miotota, wiatrak, który nam wieje, włosy, które nam podwieje.
Oczywiście nie zabrakło bardzo szczegółowej obróbki zdjęć, w której Damian pokazywał wszystkie swoje sekrety.
Krzywa zielona. Krzywa zielona w światach wprowadzi nam purpurę. Często wygląda słabo przy samym zielonej, bo to trochę wygląda jak dyskoteka, ale jakbyśmy teraz dodali na
Na pytanie, co się będzie tutaj działo, odpowiedź jest prosta, będzie się działo wszystko. Czekam właśnie na grupę, która się zbiera i będziemy robić zdjęcia na tych schodach, które są za mną.
Oczywiście będzie artystycznie, oczywiście będzie niekonwencjonalnie i lekko surrealistycznie, bo jakby miało być inaczej. Modelka wam stygnie.
No właśnie.
Weź fajeczki tylko mi, proszę cię.
Potrzebujesz taką cieniutką fajeczkę czy jakąś grubszą? I to słuchajcie, z tego, że jest szeroki kąt, to nie łączcie z większej ilości niż te sześć sztuk na...
Musiałam zrobić wdech, wydech, chill out, bo dużo, dużo emocji wczorajszego dnia było dla nas.
Chill out.
Bo to takie nasze pierwsze wspólne warsztaty, takie pierwsze wspólne dziecko, więc nie, to chyba <laughs> przegięłam z tym dzieckiem trochę.
Najwyżej wylejemy je z kąpielą.
<laughs> Dokładnie.
Nie, nie przegięłaś, absolutnie.
Nie przegięłam, nie, bo czasami, wiecie, czasami jak się coś powie i to czasami tak dziwnie brzmi, ludzie łapią za słówka, ale masz rację, nie przegięłam. Można to tak spokojnie nazwać. Mieliśmy cały dzień, jedenaście godzin, ludzie wczoraj w sumie, szczerze mówiąc, padli. E, ale to świadczy o tym, że było intensywnie i że dużo się działo. E, stworzyliśmy trzy piękne scenki e, i no co tu dużo mówić.
Niedługo będziemy się z wami nimi dzielić.
Dokładnie, będziemy się z Wami dzielić wszystkim. E, dzisiaj czeka nas dzień trochę bardziej w plenerze, prawda?
Bardziej w plenerze, ale myślę, że równie kreatywne, a nawet chyba bardziej kreatywnie, bo wczoraj większość rzeczy sugerowaliśmy naszym warsztatowiczom. To wszystko było od razu poukładane. Dzisiaj tak naprawdę to do nich będzie należało zadanie, żeby stworzyć coś od podstaw. Mamy raz, dwa, trzy, cztery w zasadzie, cztery scenografie do wykorzystania, więc będzie się znowu działo.
Tak, mamy modelkę, mamy też modela. E, <laughs> tutaj taka niespodzianka.
Model trzyma kamerę, niestety.
Tak, mo- model trzyma kamerę, jest incognito, ale też go zobaczycie. E, no i na czym się dzisiaj skupiamy? Przez to, że wczoraj zawsze ten pierwszy dzień jest taki, że grupa musi się ze sobą e, zapoznać, troszeczkę oswoić, e, nabrać trochę odwagi. Dzisiaj chcemy się skupić, żeby każdy miał e, taki czas, żeby właśnie popracować sam na sam ze mną, stworzyć scenografię, stworzyć stylizację i mieć taką możliwość właśnie samodzielnej współpracy i tej komunikacji z modelką, która też jest bardzo ważnym elementem. Więc dzisiaj puszczamy troszeczkę wszystkich tak na głęboką wodę, ale mają solidne przygotowanie po wczoraj, więc...
Tak. Dokładnie. Będziemy mieć kilka zadań, czyli przede wszystkim stworzenie historii, dobranie odpowiedniej kolorystyki i stworzenie odpowiedniej kompozycji, żeby wszystko miało ręce i nogi. A zadania nie wiem czy ambitne, myślę, że wymagające kreatywności, a o to nam przede wszystkim chodzi w trakcie warsztatów, więc będzie się działo.
Dokładnie, dokładnie. A zdajemy sobie sprawę z tego, że praca na warsztatach dla fotografa to nie do końca taka łatwa rzecz, ponieważ robienie zdjęć pod presją, gdy wszyscy patrzą, gdy ludzie często są na plecach, bo, bo no tak to wygląda.
Mhm.
Wczorajszy dzień po prostu, kiedy ty ustawiałeś scenki, wszystko pokazywałeś, byliśmy w grupie. Każdy musiał mieć odwagę wyjścia tak naprawdę i, e, zrobienia czegoś samodzielnie. Dzisiaj będzie bardziej komfortowo, bo będzie tak jeden na jeden. No i ja się już nie mogę doczekać, co się będzie działo.
Dokładnie. To, co Iza powiedziała, jest bardzo znacz- znaczące w sensie takiej malutkiej presji, która działa w czasie warsztatu, ona zawsze jest. I to nie jest nic złego absolutnie, bo to, że pojawia się jakiś mały stres z tyłu głowy, że ludzie czegoś wymagają od nas, to jest bodziec tak naprawdę na plus, żeby to wszystko dokładnie, żeby to wszystko działało tak jak należy.
Doświadczenie tak naprawdę na przyszłość.
E, oczywiście inaczej działa się sam na sam z modelką, kiedy sobie tworzymy wspólnie, e, inaczej działa się w czasie, kiedy jest grupa warsztatowa, bo mówię, ludzie, ludzie muszą poczuć pełną satysfakcję i wierzę, że tak będzie. Amen.
Dziękujemy.
Dzięki. No dobra, to Agnieszka niech się przygotuje już Izula do nas. E, zrobimy tą konewkę z tobą. W tym czasie Agnieszka przygotuje. Wykorzystajmy tą fantastyczną pogodę, która nam nadciąga.
Uczestnicy warsztatów mieli do wyboru bardzo dużo różnorodnych, kolorowych stylizacji, żeby mogli w pełni uruchomić swoją kreatywność i tworzyć swoje indywidualne stylizacje, scenografię, kadry.
Tworzymy kompozycję z jednej strony, konewka uzupełni nam ją z drugiej.
Dzisiaj totalna dowolność i dzieje się, naprawdę się dzieje. Zresztą mój komentarz tu nie jest dalej potrzebny. Co tu się dzieje? Jak to się myje?
Myję się.
To jest ten moment, kiedy na warsztatach ktoś robi lepsze zdjęcia niż ty.
Ja też, też zazdroszczę pomysłu.
Kolor niebieski tła, myślę, że tak samo, czyli też barwą nasyceniem. Nie potrzebujemy oczywiście sto procent nie. Tutaj. Tego chyba w tutorialach nie ma, no nie? Bo zazwyczaj większość robi. Zabaw jest naprawdę dosyć bogata.
Pisane.
Podpisane.
Cudnie.
Cudnie. Tak, zdjęcie. <laughs>
Tak, na pamiątkę stwierdziliśmy, że zamiast dyplomów
Fajowo.
Tak.
uczestnictwa dostaniecie po prostu zdjęcie.
Mnie na nim nie ma, ale podobno je robiłem. <laughs> Mnie na nim nie ma.
Ty na nim jesteś właśnie, to jest, jesteśmy na nim w trójkę tak naprawdę.
Tak, tak, oczywiście. Ja jestem całą duszą.
Tak. Ja bym chciała od siebie powiedzieć wielkie dziękuję za to, że przyjechały tutaj na te warsztaty tak wartościowe osoby i tak pozytywna, kreatywna grupa, bo pracowaliście pięknie, bezkonfliktowo, z szacunkiem do siebie i dziękuję za to wszystko, co nam daliście, ponieważ ja też się zawsze uczę od Was.
Pozytywny. Absolutnie.
Tak jak i Damian się od Was uczy, to jest taki wzajemny rezonans i wymiana i olbrzymia wartość dla nas, więc po prostu dziękuję.
Zobaczcie to, co dzisiaj się wydarzyło, bo to, co powiedziała Iza, to jest cała prawda. Ja zawsze to powtarzam, być może te, teraz przez tę tego nie powiedziałem. Zawsze jak przyjeżdżam na warsztaty, prowadząc warsztaty, zawsze powtarzam, że ja na warsztatach uczę się od Was. Dzisiaj każdy z Was patrzyło inaczej.
Najwięcej tak naprawdę.
Ja też Was podglądałem i, i też na pewno otwierały, otwierały mi się nowe klapki. To, w jaki sposób układaliście kadr, tworzyliście, to jest tak niesamowita wartość dodana. My się u-, uczymy przez obserwację, więc kiedy jak nie właśnie na takich spotkaniach. Więc mam nadzieję, że też, mamy nadzieję, że też wywieźliście stąd coś.
Dokładnie. Dużo. Jeżeli byście mieli jakieś sugestie, czy coś, nie wiem, czegoś Wam zabrakło, coś byście dodali, też ja będę bardzo wdzięczna za jakąś wiadomość od Was.
Szczerze, naprawdę, tak.
Szczerze, bo dla mnie taki feedback to też jest nauka na przyszłość.